Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem jankomag. To jest Vanar kropka io. Nie Agar.io, Vanar kropka io. I dowiedziałem się o nim od yy, pewnej osoby na e-maila. Mail, te e-maila od dawna nie sprawdzałem, bardzo, bardzo dawna. I <laughs> dopiero teraz się dowiedziałem. Niedawno. Pewnie bardzo dawno temu tamten e-mail został wysłany, ale no dopiero teraz go odebrałem. Tak i trochę już zagrałem tam i e, tak, Vanar kropka io to jest takie no e, no tak naprawdę z Agar.io to ma tylko nazwę i grafikę tam, bo chodzi no coś o no coś zupełnie innego. A, a o to to zaraz zobaczycie. Tutaj, tutaj mam sterowanie W, dobrze. On się ode, on mnie rozbił. W y, to jest właśnie na przodu tam. Y, no A to jest obrót w lewo, D obrót w prawo, spacja to jest strzelanie tymi kitami, a shift to jest tarcza. Dobra. I tutaj chodzi o to, żeby po, po prostu zniszczyć tutaj rzeczy. O rany. I nie dać się zniszczyć przez innych graczy. Właśnie jak się niszczy, to się wtedy rośnie. A. No i właśnie zostałem zestrzelony. E, tak. Powinienem bardziej używać tarcz. Nie wiem, trochę sobie zagram w to. To. Nie wiem, <laughs> ja, ja nie umiem za bardzo w to grać. O, nie zdążyłem. Hop, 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 strzelam, strzelam, strzelam. O nie. Ach. Już nie jestem pewien, czy ja dobrze robię. O. Ale odbiłem się. Ale fajnie. No i patrz, nie rosnę. Hm. A. No tak, nie, nie jestem mistrzem tej gry, nie mam pojęcia, jak to dokładnie działa tutaj. Nie umiem sterować za bardzo tym statkiem. A, tak. A! A tych planet chyba nie da się zniszczyć, nie wiem. A.
O. No ja tak sobie lecę po prostu. O nie! Aj, nie zdążyłem. Dobra. Jeszcze raz. O, no co on mnie strzela? Ludzie. Stoi i strzela. O nie. Nie, nie złapiesz mnie. O, nie ma. Dużo tu ludzi jest, o nie. Jak, jak ja mały jestem teraz. O, a, strzelamy. O. A. O. O nie. Ale urosłem. A, nie, nie zestrzeliwujcie mnie. A, tarcza. Nie. Uciekam. A. Nie. <laughs> Dobra, zobaczę, co tutaj jest. Aha, no. No mało, mało, mało osób gra w tą grę, ona nie jest zbyt znana. A nie wiem, ja, ja już ja, ja nie, nie potrafię grać w ogóle. No to wszyscy, mam nadzieję, że zobaczyli e, tą grę. E, no oczywiście link będzie w opisie. Jeśli się spodobało, zostaw lajka i no, cześć, pa i na razie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, subskrybuj kanał. No. Jeśli chcesz, żeby więcej osób się dowiedziało też o tej grze, też zostaw lajka, żeby po prostu film był bardziej widoczny. No. Coś się zepsuło. Właśnie coś się zepsuło. Halo, pomoc.
Tak, coś się zepsuło. Z... Ja, ja wszystko psuję, nie no. Wszystko psuję, no. A. Ale żeby... Nie, nie, nie. Nie ma. Nie, już. Nie, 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 zamykam, zamykam, zamykam. Mm, po prostu.